Dzień dobry moi drodzy, witajcie w projekcie Wunderwaffe. Jest to nowy tytuł, który będzie dostępny do kupna dokładnie 10 października. Jest to gra, w której budujemy swój własny bunkier podziemny, w którym najpierw wydobywamy surowce, przetwarzamy je, produkujemy broń i wysyłamy na front. I ta broń może odmienić losy wojny. Może, ale możemy też przegrać i no przez to nie odmienimy niestety losów wojny. Do porażki mamy 45 dni i w tym etapie musimy jak najszybciej wybadać podstawowe karabiny, miotacze ognia, czołgi, a tak samo super broń w postaci rakiet V2, Ratte, bomby atomowej czy też Haunebu. No to zaczynamy naszą przygodę i zobaczymy, jak długo uda mi się pociągnąć. Od razu informuję, ta gra jest naprawdę trudna. Witaj w bazie, właśnie otrzymałeś możliwość skonstruowania Wunderwaffe, a samowystarczalny, ogromny podziemny kompleks, który jest epicką fortecą, nie może istnieć bez ciebie. Rozwijaj bazę i pamiętaj, tworzysz broń tak potężną, że może wpłynąć na losy wojny. Kontrolujesz marsz wrogich wojsk i zyskaj czas na ukończenie projektu. Użyj wydobytych surowców w hutach, na liniach produkcyjnych i w innych dedykowanych budynkach. Złoża rozlokowane są na różnych głębokościach. Stawiaj kopalnie w miejscach złóż, przesuwaj się po mapie i szukaj węgla, rudy żelaza, rudy miedzi, kamienia, uranu i złota. I podstawowe, najważniejsze surowce, czyli liczba niewolników, którzy będą za nas kopali albo też wytapiali, posiadane sztabki złota, za które będziemy kupować jedzenie dla tych niewolników, stan badania, czyli ile mamy naukowców powiedzmy, zużycie prądu, zużycie wody, skróty klawiszowe i też co najważniejsze, podstawowe surowce będą dostarczane tutaj koleją. Nie tylko podstawowe, bo tutaj właśnie są też niektóre jak kable, ale drewno to jest głównie podstawowy surowiec, który tylko jest dostarczany koleją. Dobra, najpierw tutaj musimy zacząć budować to wszystko. Tutaj postawimy sobie wodę. Pompa wody. Będzie trzeba postawić jeszcze jedną pompę wody w tym miejscu. Tutaj od razu sobie postawię windy, bo w tym będę chciał właśnie postawić generator prądu. Stawiamy kolejną pompę wody. Od razu posuniemy sobie windy w dół. Trzeba zobaczyć, gdzie tu są dostępne złoża. Tu mamy nisko, dużą rudę żelaza, całkiem sporą rudę kamienia. Więc od razu mogę sobie tutaj pociągnąć windę. Winda pójdzie w tę stronę. Tutaj na razie. Tutaj to sobie połączymy. Od razu zaczną to budować. Potrzebujemy prąd. Więcej prądu. Postawimy sobie kolejne windy. Od razu postawimy centrum dowodzenia. Trzeba widzieć, co się dzieje na linii frontu i wiedzieć, gdzie trzeba wysłać całe zaopatrzenie, cały sprzęt. Uuu, tu jakie piękne złoże złota. Od razu tu pociągnie się windę.
Obok od razu kamienia. Pora postawić centrum badawcze. A więc czas rozpocząć badania nad projektem Wunderwaffe. I ja już tutaj sobie pograłem i powiem tak, na razie rozwinę sobie górnictwo. Póki nie... Musimy jak najszybciej dostać się tutaj, żeby zacząć być samowystarczalnym, produkować sobie podstawowe surowce i te bardziej skomplikowane i zacząć produkować broń. Jeśli tego nie zrobimy, będziemy czekali kilka dni na dostawę surowców, z czego nie wiadomo, co tu dojedzie, bo zawsze są losowe materiały. Szkoda, że nie ma opcji zamawiania, co chcemy sobie załatwić. I jak zaczniemy produkować broń, możemy wydłużać czas bitwy na froncie. Mianowicie tak wygląda front, 44 dni do porażki. Musimy to jak najszybciej wydłużyć. Dobra, rozpoczynamy badanie od razu kopalni. Trzeba zacząć te surowce sobie wytwarzać, potem trzeba będzie pójść w cementownię jak najszybciej. A więc można już zacząć budować kopalnię. Potrzebujemy kamienia, przyda się ruda żelaza, mamy rudę miedzi, ruda złota. Kurde, co to za sabotaż? Nie możemy stracić ani kropli wody. A więc budujemy cementownię. Cementownia jest bardzo ważna, żeby jak najszybciej to rozwinąć. Potrzebne są jeszcze kwatery dla pracowników, jak najszybciej dostać się do kantyny, dotrzeć do huty, linii produkcyjnej i tu to wszystko zbadać. A więc mamy hutę, w której możemy przetwarzać kamień w kruszony kamień, ale nie mam jeszcze pracowników do tego. O, wybadaliśmy cement, a zarazem prefabrykanty. Kolejny sabotaż. Oni kurde chcą mnie pozbawić za wszelką cenę tutaj dostawy zaopatrzenia na front. A więc pora wybudować kwatery dla niewolników, którzy będą pracować w mojej kopalni. Przyjechała dostawa materiałów. Kurde, co tak biednie? Ledwo co tutaj przywieźli. Trochę drewna, złota, jeszcze jakichś innych komponentów, nie zwróciłem uwagi co to akurat. Więc mamy kantynę, kantyna równa się żarcie, żarcie równa się więcej niewolników do pracy. Zaczyna brakować prądu i wody, a ja nie mam cementu. Potrzeba więcej cementu. Kryzys energetyczny zażegnany, pozostało jeszcze zbudować pompę wody, ale na to potrzebuję cement. Szybciej robić ten cement. Dobra, pompa już stawiana, ale wody zaczyna brakować. Kurde, sabotują mi kopalnię. Ledwo pracują, a już im się nie chce. A więc pora postawić laboratorium i zwiększyć sobie poziom badań. I w końcu udało mi się zbudować linię produkcyjną, ale jeszcze muszę opracować schematy obróbki metalu. A do tego jest potrzebny mi cement. Kruszcie ten kamień szybciej. Co? Ktoś chce mi wyłączyć pompy wodne? Nie ma mowy. W końcu udało mi się postawić hutę. Jeszcze trochę będę samowystarczalny, zostało mi akurat 38 dni, front jest coraz bliżej. A już tak mało brakuje do opracowania broni. Podstawowo oczywiście będę produkował karabiny. Pistolety! Komu potrzebne pistolety? Potrzebuję jeszcze tylko sporo kabla. I to naprawdę bardzo sporo. Potrzebuję całkiem sporo żelaznych szpul i szpul miedzi. W tym celu potrzebuję dużo rudy miedzi i rudy żelaza, a zarazem węgla. Węgiel zaczyna mi się kończyć, więc trzeba ulepszyć kopalnię.
I wysłać tam ludzi do pracy. I znowu sabotaż w kopalni. A więc pora zacząć w końcu badać karabiny. Tylko jeszcze muszę zbudować skład broni. I kolejny sabotaż. A więc linia produkcyjna broni w końcu postawiona. Zostało nam 34 dni do porażki, więc może uda się to jakoś przetrwać. Potrzebuję tylko jeszcze płyt żelaznych i będziemy produkować mausery, najbardziej zaawansowana niemiecka broń obecnie. Potrzebuję więcej złota, żeby przetapiać złoto potrzebuję węgiel. A więc budujemy kolejną kopalnię węgla. I do roboty, panowie, machać tymi kilofami, potrzeba mi więcej węgla. Moja linia produkcyjna nie wyrabia, więc stawiam drugą po to, żeby produkować więcej zasobów na amunicję. A więc mam już trochę tutaj amunicji i broni. To weźmiemy sobie 200 sztuk, tutaj 8 karabinów. To na razie wyślemy na front wschodni. O nie, sabotaż! A to kopalnia, która już nie pracuje, ale i tak nie pozwolę jej zburzyć. A więc udało się wydłużyć walkę na froncie wschodnim o 2 dni ponad. Więc wysyłamy kolejne 8 sztuk broni, 200 amunicji, tym razem na front północno-zachodni. I trzeba dorobić jeszcze parę karabinów. Broń wyprodukowana, wysyłamy na kolejny front, żeby wydłużyć czas. O kolejne 3 dni. I znowu sabotaż kopalni. Postanowiłem dla próby wyprodukować kilka pistoletów maszynowych MP41, ale nie mają one sensu, bo 8 sztuk wydłuża działania na wojnę tylko o jeden dzień. Więc wracamy do produkcji Mauserów. Ledwo postawiona kopalnia i już sabotaż. No proszę, dostawa złota, punktualnie. Trochę tego złota tutaj mi nawieźli. A więc jak mam już dużo złota, pora zacząć drugi poziom projektu Wunderwaffe. Tylko najpierw muszę załatwić sobie więcej niewolników, to znaczy pracowników. No i osiągnęliśmy drugi poziom projektu Wunderwaffe. Przy okazji front przesuwa się, no to w takim razie wyślemy trochę pistoletów maszynowych na front wschodni. Jak jest osiągnięty drugi poziom. Tutaj potrzebuję rudy uranu i rudy żelaza. Żelaza mam obecnie naprawdę bardzo mało, a rudę uranu udało mi się znaleźć. Tutaj się znajduje, więc budujemy kopalnię. Jedna kopalnia przestała pracować, więc ją wyłączamy. Postawimy kolejną kopalnię żelaza, bo tego nam najbardziej mi brakuje. Trzeba zwiększyć ilość wydobycia wody, a zarazem prądu. Dawać mi tu więcej chomików! Transport dojechał na front wschodni, no to wydłużamy teraz działania na froncie zachodnim. Dostarczymy im trochę sztuk karabinów. Część broni dotarła na front północny, pora wysłać na front południowy. Czas wybadać zaawansowane kopalnie i przyspieszyć to wydobywanie surowców. Potrzebuję bardzo dużo węgla, a już udało się opracować zaawansowane kopalnie. Teraz tylko znaleźć odpowiednie złoże węgla. I mamy tutaj cenne złoże. Kolejna kopalnia przestała pracować, więc ją wyłączamy. Zaawansowana kopalnia postawiona, czas wydobywać więcej węgla, ale potrzebuję go jeszcze więcej. Mam tutaj kolejne cenne złoże, trzeba tylko poprowadzić tunel. Sabotaż kopalni? Nie ma, nie pozwolę. Kolejna zaawansowana kopalnia jest zbudowana. Największy problem, że zaczyna mi brakować drewna, więc trzeba zacząć badać nowy rodzaj broni. Zobaczymy, czy Panzerfausty jestem w stanie produkować. Druga wiertnia działa, dawać mi tu więcej węgla. Niedobrze, front jest coraz bliżej, a nie mam dużo broni.
Mogę wysłać na razie po 4 sztuki na każdy front. Kolejny sabotaż? Nie na mojej warcie. Potrzebuję więcej węgla, budować kolejną zaawansowaną kopalnię. Zaczęło brakować prądu i wody. Trzeba budować. Więcej chomików. Więcej! Kolejne 4 sztuki karabinów na front wschodni. Kolejna kopalnia. Więcej kopalni! Pora wysłać 8 sztuk broni na front południowy. Kolejne karabiny na północ. Kolejna duża kopalnia. Budować więcej chomików od prądu i od wody. Kolejna dostawa broni na wschód. Moja linia produkcyjna broni nie wyrabia, więc trzeba w takim razie zbudować drugą linię produkcyjną i produkować więcej broni. Niedobrze, front jest coraz bliżej. Trzeba wysłać wszystkie 12 sztuk karabinów na front południowy, a potem na front północny, następnie na front wschodni. Kolejne 8 sztuk broni na front północny. Załatwiamy kolejną kopalnię, potrzeba więcej złota. 8 karabinów potrzeba na wschód, żeby jak najdalej ten front był. Kurde, coraz bliżej wrogowie są. Potrzeba więcej linii produkcyjnych. Potrzebuję więcej ludzi do pracy, więcej kwater, ulepszyć wszystkie kwatery. Produkuję niewystarczającą ilość broni. Muszę wysłać 4 karabiny na wschód. Kopalnia pusta, niedobrze. Kolejne 4 bronie na północ. Ja tu ledwo daję radę. Mam braki duże w przetapianiu tak naprawdę i w produkcji tego wszystkiego. Kolejna kopalnia, nie, to ta sama kopalnia. W sumie tę kopalnię mogę zburzyć. Pozyskam trochę materiałów. Więcej kopalni węgla. Potrzebna jest mi kolejna linia produkcyjna. Potrzebuję nową hutę. Kolejne 4 sztuki karabinów na północ. Potrzebna jest mi kolejna linia produkcyjna broni. Kolejne 4 karabiny na wschód. Produkować więcej karabinów potrzeba. Kolejne 4 sztuki na południe. Ja muszę o tyle zwiększyć produkcję, żeby przynajmniej o 3 dni to wszystko powydłużać. Potrzebna jest mi druga cementownia. 12 sztuk szybko na północ i potrzebuję jeszcze kolejne 24 sztuki broni. Potrzebne są mi szybko pręty zbrojeniowe. Gdzie sabotaż? Tutaj. Nikt mi nie będzie sabotował mojego projektu. 4 sztuki szybko na wschód. Kolejne 4 sztuki szybko trzeba na południe wysłać. Głównie mam braki w skrzynkach na broń. Kolejne 4 sztuki na południe szybko. Już tak blisko znajduje się front, niedobrze. Jeszcze 2 sztuki wyślę na południe. Brak surowców, niedobrze. Kolejna kopalnia nie działa. Niedobrze, kolejna kopalnia przestaje działać. Zaczyna też mi brakować prądu. A muszę wysłać kolejną dostawę broni. 8 sztuk na wschód. Potrzebuję jak najszybciej kolejnych składów zbrojeniowych. Produkować więcej broni! Trzeba te działania wydłużyć na każdym froncie. Trochę wyślę cementu. Okopią się w ten sposób. Potrzebna jest mi kolejna linia produkcyjna broni. Zaszedłem tak daleko, nie mogę...
Nie no! Już tak byłem blisko utrzymania tego. Ta gra jest naprawdę trudna. Najgorsze jest to, że front przesuwa się o 3 dni, a też nie ma pokazane, co ile czasu mija doba. Za bardzo to utrudnili. Mogli to zrobić w sposób, że mamy pokazany zegar i za ile front się ruszy na przykład o dzień, bo jak nam zostało 3 dni, nie wiemy, ile czasu to są te 3 dni. Jak było widać, ja już pod koniec ledwo dawałem radę. W rankingu udało mi się zająć drugie miejsce, jednemu typowi udało się trochę dłużej wytrzymać. A więc jak widać, moi drodzy, ta gra jest naprawdę bardzo trudna. Mam nadzieję, że twórcy przed premierą albo w trakcie premiery jakąś ją ułatwią, bo no rozumiem, to drzewko jest krótkie, tutaj chodzi o to, żeby trochę się nawysilać, ale no to jest jednak zbyt według mnie takie trudne. Samo dotarcie i utrzymanie tego tempa względem produkcji broni jest ciężkie, przede wszystkim kiedy tu nie ma wyboru poziomu trudności. Gdyby był, no to jeszcze spoko. Ile ta rozgrywka mi zajęła? No jakieś ponad 2 godziny grania, więc dajcie znać, co wy myślicie o tym tytule. Zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek. Jak będą tutaj dokonane jakieś zmiany, to zobaczymy się jeszcze raz w projekcie Wunderwaffe. Trzymajcie się do następnego. Na razie.